Masz cały czas kontakt z Roxy Węgiel?
Tak, mam kontakt z Roxy i też w tym tygodniu właśnie widzę się z nią i Kevinem i będziemy gdzieś już tam rozpoczynać przygotowania do ich pierwszego tańca. Więc fajnie, że też ta przyjaźń przetrwała i faktycznie wiemy cały czas, co u nas słychać. Niedawno miałem urodziny też, pamiętali o moich urodzinach, odzywali się, także no bardzo fajnie, że ten program to nie tylko praca i tutaj nasz taniec, ale też fajnie, że się poznaje ludzi i te przyjaźnie i znajomości zostają na dłużej.
To ile czasu masz na przygotowanie choreografii i przygotowanie Roxy i Kevina do tego wyjątkowego dnia?
Wiesz co, nie mogę <laughs> zdradzić. Ja wiem, do czego wy zmierzacie, ale wiesz co, no z tego co wiem, to są prywatne sprawy, jeśli chodzi o tą datę ślubu, miejsce i tak dalej i na pewno tutaj nie mogę ujawniać takich rzeczy. Powiem tak, wystarczająca ilość czasu, oni są bardzo ambitni oboje, Roksana jest bardzo zdolna, Kevin też, bo też razem mieliśmy odcinek w trójkę jeden, no to Kevin też bardzo szybko złapał, więc myślę, że też dużo czasu nie potrzeba. No ale dokładnej ilości tutaj niestety nie mogę zdradzić.
To powiedz w takim razie, jaka to będzie choreografia? Czy jest już jakiś zarys albo chociaż wiesz, do jakiej piosenki chcą tańczyć?
Tak. Wiesz co, choreografia będzie bardzo taka emocjonalna, będzie troszeczkę taka liryczna, będzie to połączenie takiej rumby, trochę tańca współczesnego, walca wińskiego, no trochę taki freestyle, jak w finałowych odcinkach Tańca z Gwiazdami. Ale też będzie chodziło w tej choreografii przede wszystkim o ich relacje, ich uczucia, o to, żeby pokazać, co do siebie czują na tym parkiecie, nie? Żeby to było coś więcej niż tylko ruch, ale też jakaś historia, którą opowiemy poprzez ten ruch.
I rozumiem, że na ślub jesteś zaproszony, wybierasz się z ukochanym.
Tak, <laughs> tak właśnie jest. Wybieramy się właśnie na ślub i wesele do Roxy i Kevina, także nie możemy się już doczekać, żeby zobaczyć ich tam razem.
Ale czekaj, czekaj, bo ja tak sobie myślę jako detektyw, bo załóżmy, że jesteś w Tańcu z Gwiazdami, Taniec z Gwiazdami startuje, no i ślub odbywa się w dniu, kiedy jest na przykład odcinek na żywo. To co wtedy?
Nie, no wiesz co, odcinki na żywo są w niedzielę o 20. Raczej w niedzielę <laughs> nikt nie ma ślubu i wesela, więc da się to pogodzić, da się to pogodzić. Może jakieś próby będą wtedy, ale już jakby zgłaszałem to wcześniej, że tam danego dnia nie będę mógł być, <laughs> ale tutaj nic nie koliduje, także myślę, że wszystkie znaki na niebie po prostu tak pokazują, że będę na tym weselu, więc nie mogę się już doczekać. Dawno nie byłem na <laughs> weselu, a lubię, więc będzie super zabawa na pewno.
To na pewno. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia na parkiecie i na treningach.
Dzięki, dzięki bardzo.